Bardzo rzadko mi się zdarza oglądać jakieś filmy, gdzie posiadają musical w sobie, lecz ta produkcja przykuła moją uwagę. Znaczy mojej dziewczyny. K-pop Demon Hunters to amerykański animowany film, który jest fantasy musical, wyprodukowany przez o zgrozo Sony Pictures Animation dla Netflixa w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, wyreżyserowany przez Chrisa Appelhansa, e, Appelhansa oraz Maggie Kang. I powiem tak, fabuła zbytnio nie unosi z foteli, jednak głębia oraz oprawa graficzna, o mój Jezu, śliczny, kurczę przepiękny. Jednak chwalenie animacji w dwa tysiące dwudziestym piątym roku nie wypada, co nie? A jednak nie! Produkowana przez bodaj z-, może z osiem czy dziewięć lat, nie jestem pewien, tak mi przynajmniej dziewczyna mówiła. Każda klatka walki była animowana do bitu, co sprawiało, że była wielkim wyzwaniem dla animatorów. Animacja stylizowana na dwa trzy D pięknie kompozytuje się z powagą, a także z humorem? A zdarzyło mi się <laughs> uśmiechnąć do tego filmu. Jedynie o co mogłem się przyczepić, to była czasem niepasująca animacja gadania. Wiecie, postać śpiewa wysokim tonem, a jej usta ledwo się ruszają. A jeżeli o śpiewaniu mowa, kompozytorem utworu był Marcelo Zarvos, chyba tak to się czyta, który, nie powiem, mógł wywołać ciary z wrażenia. A były nawet słuchalne, jak na musical. Właśnie, bo to jest musical. To na muzyce głównie się skupmy. Muzyka skomponowana pasuje do animacji. I o to w niej chodziło przez cały czas. Beat pasuje do każdego ataku oraz sytuacji, co pięknie się kompozytuje w tym, że utwory nie są wcale denerwujące. Wizualnie tak samo są śliczne. Dobra, może porozmawiajmy może o paru utworach. Lead track Takedown, zaśpiewany dwa razy przez główne bohaterki Huntrix oraz przez grupę Twice, a sam utwór, według mnie, opowiada o pięknie z zewnątrz oraz jak można być zgniłym w środku. Jak prawdziwa tak zwana twarz demona wychodzi z postaci, która jest bezuczuciowa i jak to jest w utworze. W drugiej zwrotce o okłamywaniu ludzi o tym, jakim się jest, jak będą się inni odwracać od osoby, bo zobaczą i będą widzieć jej wnętrze, tak zwanej śmierdzącej skorupie. Drugi utwór, Golden, opowiada o dostaniu tego, co się dokonało. Granie na dwóch frontach nie jest zbytnio opłacalne według Mira. Ha? W chórze opowiada natomiast o końcu ukrywania się i lśnieniu w blasku tego, co się chciało osiągnąć. Tylko tyle mam o tym do powiedzenia. Jeżeli chcesz uniknąć spoilerów, to pomiń film do tego fragmentu. Poczuj się ostrzeżony. Z generacji na generację demony łowiły ludzkie dusze dla ich władcy, Guima. Jednak to nie trwało wiecznie, gdy trzy kobiety stały się tak zwanymi Demon Hunters, gdzie same wypędzały demony ze świata ludzkiego, tworząc barierę zwaną Honmoon. Ich dziedzictwo było kontynuowane poprzez śpiewanie, by utrzymać Honmoona.
Lekki timeskip i jesteśmy z naszą trójcą. Rumi, Mira i Zoe są następczyniami entej, tam entej generacji łowców demonów. Po ukończonej trasie koncertowej grupa K-popiar zwana Huntrix szykuje się do wypuszczenia singla zwanego Golden. Jednak Rumi zmaga się z poważnym problemem. Zaczyna tracić głos. Dlaczego? Bo jest półdemonem. <laughs> A wygranie Honmoon miało sprawić, że utraci swoje paterny. Chyba tak to mogę nazwać, nie wiem jak przetłumaczyć to na polski. I będzie wolna. Natomiast po drugiej stronie Guima jest wkurzony na swoich sługusów, że znowu zawalili, gdy znienacka zjawia się on, Jinu, który przedstawia swój plan, by stworzyć K-pop boys band zwaną Saja Boys i pokonać Huntrix na Hunmonie. I w międzyczasie karmić duszami Guima. Niam. To był układ pomiędzy Jinu a Guima, by wyczyścić mu wspomnienia z poprzedniego życia. To będzie bardzo ważne później. Więc się zaczyna w mieście pokaz Saja Boys z ich utworem Soda Pop. Zresztą chyba fanów ulubiony utwór, przynajmniej mojej dziewczyny się bardzo podobał. A podczas ich występu dziewczyny ogarniają, że Saja Boys są demonami. Szybko walka się zaczyna, która kończy się na tym, że Jinu schował na ramieniu paterny Rumi, bo została zraniona. Timeskip i Rumi dostaje zaproszenie od Tygryska i Kruka na prywatne spotkanie od Jinu. A podczas niego Jinu prywatnie mówi w skrócie, że demony są tak naprawdę zniewolone przez Guima z uczuciami wstydu i żalu. Opowiedział, jak to czterysta lat temu żył w ubóstwie i w nędzy, zanim nie dokonał układu z Guima, doprowadzając do tego, że miał przepiękny głos, co doprowadziło go w ostateczności do obracania się wraz z nim i jego rodziną wśród krągów elity do czasu tragedii. Kiedy rozdanie nagród nadchodziło, a konkurencja wzrastała, dziewczyny szybko starały się stworzyć utwór Takedown. Mira przez swój charakter zaczyna kwestionować Rumi, kiedy ta mówi, czy Takedown jest zbytnio nienawistny dla demonów. Rumi, rozerwana pomiędzy swoją naturą demona a człowieczeństwem, oferuje układ z Jinu. Jeżeli on pomoże w wygranej, to Jinu będzie wolny od głosów w głowie. Jinu i Rumi śpiewają razem, ta odzyskuje głos, a on nie słyszy właśnie głosów. <laughs> Masło maślane. Jednak po rozstaniu Guima przypomina mu jego miejsce. Kolejne timeskipy wątków, które są mało istotne i jesteśmy na rozdaniu nagród. Jakimś dziwnym zbiegiem okoliczności Saja Boys się spóźnia, więc to Huntrix rozpoczyna ze swoim utworem Golden. Jednak coś nie gra, bo nagle ich menadżer zostaje porwany, więc Mira i Zoe gonią za demonami, ale okazuje się, że to pułapka. Rumi nadal śpiewa na scenie i dołączają do niej dziewczyny, które okazały się być podstawionymi demonami. Odwalają manianę i nagle śpiewają Takedown. Koniec sceny i Rumi ucieka zapłakana, szukając Jinu. A po znalezieniu go, ten wyjawnia jej, że to wszystko ukartował, jak i swoją historię, jak i tą umowę. A dziewczyny znajdują Rumi i rozstają się.
Kolejny skip do następnej sceny, gdy Saja Boys wraz z Gwi-Ma rozpoczynają demoniczny koncert, by zjeść ludzkie dusze. Rumi im przerywa i zaczyna się typowe zakończenie, że to dobro wygrywa nad złem. Jinu się poświęca i oddaje duszę Rumi, a ta wykorzystuje moc wraz ze swoją ekipą, pokonują demona Gwi-Ma. Film kończy się jednoczeniem naszej trójki, relaksie oraz spotkaniu z fanami. Animacja jest o samoakceptacji za to, kim się jest, o swojej identyfikacji, wstydzie za to, kim się jest, odkupieniu oraz przyjaźni. Na czas nagrywania filmu posiada na Rotten Tomatoes ocenę krytyków na poziomie dziewięćdziesiąt pięć procent oraz użytkowników dziewięćdziesiąt procent. Moja osobista ocena to osiem i siedem na dziesięć. Dziękuję, tutaj Powo.
Turecka Republika pozdrawia.